Szczoteczka soniczna Haxe bazuje na technologii sonicznej. Dzięki dużej częstotliwości drgań dociera do miejsc niedostępnych dla szczoteczki manualnej. Dzięki pięciu trybom pracy szczoteczka dopasowuje się do potrzeb większości użytkowników, a pamięć trybu ułatwia codzienne szczotkowanie. Delikatne włosie szczoteczki porusza się z prędkością od 35 do 42 tysięcy razy na minutę w zależności od wybranego trybu. Wysoka częstotliwość wibracji prowadzi do powstania tysiąca bąbelków, a spieniony płyn przedostaje się przez szczeliny między zębami, docierając do trudno dostępnych obszarów jamy ustnej. Podział na 30-sekundowe interwały ułatwia dokładną higienę każdego obszaru jamy ustnej. Każda pauza w pracy szczoteczki informuje o tym, że należy przesunąć szczoteczkę na kolejną część łuku zębowego. Automatyczny timer wyłącza szczoteczkę po upływie 2 minut. Aby prawidłowo umyć zęby szczoteczką soniczną, należy nałożyć pastę na końcówkę. Umieścić szczoteczkę w jamie ustnej pod kątem 45 stopni do powierzchni zębów. Uruchomić szczoteczkę na wybranym trybie i przesuwać ją wzdłuż linii dziąseł, nie wykonując dodatkowych ruchów. Po 30 sekundach należy zmienić obszar szczotkowania.